Hejka widzowie, ja jestem Natia, w dzisiejszym filmie jesteśmy w Overpass, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. I tak, typ wyścigu, tor z przeszkodami, poziom umiejętności początkujący, przeszkody huśtawka, kłody, kamienie, długość osiemset czterdzieści cztery metrów, rodzaj nawierzchni ubita ziemia, żwir, ustawienie trasy, pogoda słonecznie, trzy okrążenia widzowie, wybierz pojazd, no oczywiście quad, no niech będzie, bo o ten, no i zaczynamy widzowie. <clears throat> Ten film będzie na jutro, na czwartek. Pomiń. trzy, dwa, jeden, go. Dzisiaj inna mapa, żeby było dla odmiany, bo tamta mi się w sumie znudziła. Znam ją doskonale, a ta inna tak średnio. I żeby też dla was się odmieniło. Na razie idzie mi bezbłędnie. O, po pniach. Dobra. E, dobry kład na razie. A nie, już to chyba było, widzowie, poznaję po tej górce. No, po którą, czy pod którą rzecz jasna, no nie wyjechałem. No. Któż by się spodziewał? Jakby mi ten poprzedni film poszedł, tak wiecie, bez problemu, no to tutaj. Ale już se, se poradziłem. Czekajcie, co ja nagrywałem? A, Horizon, no. A nie, ta mapa była, tylko że ta mapa rzadziej. Więc dzisiaj ona. Dobra. Jeszcze mamy dwa okrążenia. Dobra. Okej. Po trawie? Dobra. Na razie się wydaje łatwa. Huśtaweczka. <clears throat> A, błotko, dobra.
A tutaj też problem. Czekajcie tam, o. A nie, problem, problem. Tutaj mam też czas przynajmniej ile już gram, więc przynajmniej wtedy widzę, widzowie, ile mi film schodzi. Więc tutaj mam o tyle dobrze. No, czekajcie widzowie. Może tak. Ej, no, no. No nie tak łatwo widzowie. A może? A może i nie widzowie. Czekajcie, podjadę. Wyjadę może do tyłu. Dobra. Czekajcie, niech się sam wyjedzie. Bo jest blisko. Trochę pokopcę teren, <laughs> ale trudno. A w sumie nikt nie powiedział, że muszę wjechać to błoto. No. Tak będę robił następnym razem. Żebym tutaj jeszcze wyjechał. Czekajcie. Dobra. Nie! Widzicie, mapa chce, żebym się wysilił. No wiem, że nieprawidłowy kierunek, ale muszę się pomęczyć z przeszkodą. No nie wiedziałem, że takie małe błotko będzie trudne. Ale już ich przechytrzyłem. Aha, i kolejna. Ale tutaj sobie po pokonałem, dobra. Nie, nie, nie. <laughs> To sobie powiedziałem w porę. Czekajcie, o. No i teraz jedź. No to jeszcze tutaj się pomęczymy. Znaczy ja się pomęczę. Dobra. Tak, wiem widzowie, za mały rozpęd wziąłem, ale się drugiej dziury tak jakby, no nie spodziewałem. O, tu wyjadę, ale nie wiem, czy nie zahaczę.
Kurde, właśnie zahaczyłem. Dobra, czekajcie, teraz. To tylko plus dwa, więc nie jest najgorzej, dobra. Ważne, że <clears throat> pokonałem to coś. Dobra, teraz gdzie ja mam jechać? A, tu, okej. Bo wiecie, ja tej trasy tak widzowie nie, no, nie znam na pamięć jak tamtych, więc tutaj się troszkę gubię. O, no ale po to się uczymy nowych tras. No i co, kolejne błoto? A ludzie, widzę, że tu więcej błota. No nie aż tak dużo tego błota, ale... Ale dobra, z tym sobie jakoś poradziłem. Chyba. <clears throat> O. No jednak nie. Czekajcie, bo tutaj jest tak. O, i teraz, dobra. Kamieniem na szaniec. Jest z tego film chyba, z czego co kojarzę. Dobra, tutaj, hop. I hop, okej. No i pierwsze okrążenie, widzowie, zakończone w, po siedmiu minutach. Czyli film już trwa tyle, no jeszcze parę minut. Pe- pewnie niestety trzech okrążeń nie zrobię, no ale... Przynajmniej sobie poznałem trasę, no i... Plus dwie dodatkowe sekundów czasu, więc tak czy siak jest ok. Teraz tutaj. Dobra. Okej, pod tą górę się muszę rozpędzić. No przecież... No jeszcze, jeszcze, jeszcze. No. To po lewej to jest no bardziej strome. O, i w sumie tutaj nawet się łatwiej chyba wyjedzie. A może i nie. Prawie. Ale opony. Brudne z tego błota.
Dobra. O, o, o. No nie. Niby się wydaje, widzowie, że się wyjedzie. Ale górka mówi swoje. Pomęcz się. Czekajcie. A, ile się jeszcze z tym będę użerał. No. O, dobra. Aha. Spoko. Nie zakończę filmu, widzowie, dopóki tej górki nie pokonam. O, dobra, okej. Wreszcie się mnie wystraszyła ta góreczka. No. Dobra. Okej, jedna przeszkoda, przeszkoda, druga przeszkoda. No i co, widzowie, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. A i pierwsza gleba na zakończenie filmu. To nie było specjalnie na... Jakoś film trzeba zakończyć, co nie? No. A jeszcze huśtaweczkę z wami zrobię. Dobra. Tutaj teraz jadę od razu. Tym razem się wam nie udało mnie przechytrzyć chyba. Się jeszcze okaże. I pry. No to co, widzowie. Dobra, więc hej, widzowie.